W dniu dzisiejszym z panią marszałek Orzełowską podpisaliśmy umowę na rewitalizację kamienic, czyli budynków komunalnych w gminie Wołomin. Rozpoczęliśmy ten proces dość dawno, ale dziś finalizujemy. Oczywiście z tego co wiemy, pojawią się jeszcze dodatkowe pieniądze w przestrzeni nowej perspektywy unijnej na tego rodzaju cele. I tu jeszcze znowu jak mantrę będę przypominać, że jesteśmy do tego przygotowani, bo mamy program rewitalizacji jako nieliczna gmina w Polsce i to daje nam bardzo dużo punktów, yy, które przełożą się na skuteczność pozyskania następnych środków z nowej perspektywy.
Kolejne środki trafiają do gminy Wołomin. Pamiętajmy o tym, że gmina Wołomin jest liderem w pozyskiwaniu środków unijnych, tym razem w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego ponad milion dwieście złotych trafia właśnie tutaj. I można by było powiedzieć, że to jest generalnie środki, które trafiają bezpośrednio do mieszkańców, są dedykowane mieszkańcom, dlatego że chodzi o to, że to są środki na tkankę mieszkaniową, czyli na rewitalizację budynków komunalnych. Części wspólne zostaną odrestaurowane, ale jeszcze oprócz tego również całe instalacje zostaną wymienione w tych budynkach i trzeba pamiętać o tym, że Komisja Europejska nie zezwala na to, żeby prywatne mieszkania rewitalizować, ale tutaj to, co jest możliwe, to zostanie zrealizowane. I oczywiście pamiętajmy też o tym, że zawsze tych środków jest za mało. Tym razem te środki są przesunięte z innych działań, dlatego że tak dużo było chętnych na to działanie, że nie starczyło w pierwszej alokacji środków. Stąd też takie opóźnienie, bo wniosek był złożony dużo, dużo wcześniej. Niemniej jednak najważniejszy jest efekt, że te środki trafiły do miasta i gminy Wołomin.
Takie gminy jak Wołomin mają duży problem z mieszkaniami starymi. Czy przewidujecie Państwo um, jakieś większe działania, które pozwolą pozyskać fundusze na mieszkania komunalne, ale też na działania społeczne, bo wiadomo, że od społeczeństwa trzeba zacząć, żeby ta tkanka mieszkaniowa troszeczkę się poprawiała.
Pamiętajmy o tym, że jeśli chodzi o środki unijne, to one się rządzą swoimi prawami, czyli z jednej strony Komisja Europejska, ale również umowa ramowa wynegocjowana z Komisją Europejską narzuca nam pewne działania, które mogą być realizowane w ramach regionalnych programów operacyjnych. Pamiętajmy również o tym, że jest linia demarkacyjna pomiędzy rządowymi programami a regionalnymi programami. I oczywiście my i w tej chwili, przygotowując nowy regionalny program, pamiętamy o tym, że jeszcze jest bardzo dużo do zrobienia w rewitalizacji szeroko rozumianej, nie tylko budynków komunalnych, ale w ogóle rewitalizacji poszczególnych miast i miejscowości.
Pozwolę sobie też zadać takie pytanie jako członek Gminnej Komisji Rewitalizacji. Nie wiem, czy dobrze nazwę, Pani Burmistrz, e, powiedziałam. E, co dla miast, gmin e, znaczy rewitalizacja, bo nie wszyscy mieszkańcy to rozumieją.
No przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że rewitalizacja to jest odnowienie, a nie wybudowanie od nowa.
Mhm.
A często się tak zdarza, że część osób uważa, że e, można sobie coś nowego wybudować i to też będzie rewitalizacja danego miejsca. E, Jeśli chodzi o rewitalizację, to też Komisja Europejska narzuca pewne warunki, jakie trzeba spełnić, żeby można to nazwać rewitalizacją. Oprócz tego każde miejscowość czy miasto musi mieć program rewitalizacji zatwierdzony przez Urząd Marszałkowski, przez samorząd województwa, bo inaczej nie będzie mogła sięgać po środki właśnie z rewitalizacji.
Akurat gmina Wołomin ma taki program i jeszcze jakby Pani zechciała powiedzieć, co to, jakie, jakie uprawnienia daje to samorządom, gminom, które już wypracowały taki program.
No przede wszystkim w wielu działaniach te programy są potrzebne. To jest niezbędny warunek do aplikowania o poszczególne środki. Jeżeli takiego programu nie ma, to nie można aplikować o te środki. A jak nie można aplikować, to znaczy, że się nie dostanie żadnych środków.
A jeszcze ostatnie pytanie, co byśmy mogli powiedzieć organizacjom pozarządowym, grupom nieformalnym, które działają na obszarze rewitalizowanych miast, gmin?
No przede wszystkim pamiętajmy o tym, że e, wszędzie, gdzie działają e, organizacje pozarządowe, e, to te organizacje mają bardzo dużo możliwości pozyskiwania różnych środków, zarówno z regionalnego programu operacyjnego, ale również mają e, okazję do pozyskiwania środków z samorządu województwa, bo my zawsze, co roku w budżecie mamy ponad trzydzieści cztery miliony złotych dla organizacji pozarządowych w różnych dziedzinach, które można pozyskać. Na początku roku zawsze robimy nabory i organizacje pozarządowe składają wnioski i dostają dofinansowanie. Jeżeli popatrzymy na przegląd całościowy, jeśli chodzi o fundusze unijne, zarówno z poziomu rządowego, jak i z poziomu regionalnego, ale również w ramach programów interregowskich, wszędzie organizacje pozarządowe są ujmowane jako beneficjenci, czyli generalnie mogą starać się o pozyskiwanie środków i to w bardzo różnych dziedzinach.
Gmina Wołomin otrzymała dofinansowanie ze środków unijnych przekazane Sejmikiem Województwa Mazowieckiego Na odnowę budynków komunalnych. Jest to niezwykle ważna, ważne zadanie i ważny projekt z perspektywy mieszkańców gminy Wołomin. Po pierwsze poprawiamy wizerunek miasta, po drugie przede, i też przede wszystkim poprawiamy warunki mieszkaniowe mieszkańcom, tym najbardziej potrzebującym. Jeżeli chodzi o samo dofinansowanie, tutaj dotyczyć ono będzie dwóch budynków komunalnych. W dalszej perspektywie widzimy też potrzeby w gminie Wołomin na rozszerzenie tych projektów, na rozszerzenie i też na wsparcie gminy Wołomin w kolejnych, tej renowacji, rewitalizacji kolejnych budynków komunalnych, na ich odnowę.
Strategiczne myślenie i troska o mieszkańców i gminę Wołomin przynosi dzisiaj realne rezultaty. Niektórzy sceptycznie podchodzili do tego, że w gminie Wołomin, jako wiodącej gminie, uchwalamy różnego rodzaju programy albo plany. I taki był program rewitalizacji, którego nie wszyscy rozumieli, nie wszyscy akceptowali. A dziś to, co powiedziała pani marszałek Orzełowska, to jest obligo do aplikowania o fundusze e, europejskie. To nam przyniosło sukces. Dziś możemy o tym powiedzieć otwarcie. Nasze myślenie strategiczne, wybiegające w przód i dobra praca urzędników i dobra współpraca pomiędzy samorządami, tu chodzi mi o samorząd województwa mazowieckiego, przynosi konkretne rezultaty. Dziś mogę powiedzieć, że jestem szczęśliwa. To kolejne pieniądze, kolejne miliony, które wpływają do gminy Wołomin. Dziękuję wszystkim za dobrą pracę, za to, że dziś możemy podpisywać umowę i myśleć tak trochę bezpieczniej o przyszłości. To wszystko dla Was, mieszkańcy. I to nie jest nasze ostatnie słowo.